Cześć widzowie, to ja, Szymon i Szczepan jest ze mną.
Tak.
To jest, on jest z kanału Świat Szczepka.
Nie. Szczepanka.
Szczepanka.
A, a Szymon jest z kanału To ja Wszechmogacy.
To ja, Wszechbogacy. No i zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę na obu, obu kanałach. Jestem nowy w Fortnite, ale grałem już jedną rundkę, więc zaczynam.
Chyba więcej niż jedną.
Nie. Jeśli widzieliście już, już odcinek z tym. Zaraz wrócę. Już jesteśmy. Gramy. Będziemy. Ja sobie lizaczka takiego. Polecam markę Nim dwa lizaki. Nim dwa. Polecam. Są bardzo pyszne. Polecam wam. No i ten. Możecie je kupić w Biedronkach, w Lidlu i wszędzie może. W Żabce i w Rogatce. Też sklep taki na osiedlu Janek.
Wiem. W Zabrzu.
No w Zabrzu taki sklep. Jeszcze w Dilzie chyba możecie.
No bo mój kuzyn mieszka w Zabrzu, a ja w Bielsku.
Możecie go spotkać w Bielsko-Białej. Mojego kuzyna.
Mhm. O, zaczynam.
Patrzcie.
Zapomniałem, czym się bije, czym się. Kwadratem się bije? Aha.
My gramy pierwszy raz.
No, chyba nie właśnie.
Ja drugi. Co? One są już to są tylko Lecimy!
Gramy. Dobrze, lecimy na, na nową miejscówkę.
O, ta świątynia? Ja tam byłem.
I cię zabili.
Nie. Uciekłem w miarę. O nie, nie cierpię burzy.
Nie ma burzy.
Um, burza uformuje się za jakieś pięćdziesiąt cztery sekundy, było napisane. Byłeś już tu?
No, gramy.
Ja.
Zamknij drzwi. Zamknij drzwi. M K lubię. Bardzo lubię M K.
Co lubisz?
M K. Ty gdzie jest skrzynka?
Czyli?
Tu?
Tu gdzieś jest skrzynka?
No słychać ją. Nie słyszę skrzynki? Dobra, zostawmy ją.
Jest tu ktoś?
Tam jest ktoś, taki typ.
Gdzie topi się?
U, fajna pompa.
Ja mam Minecrafta, jakby Fortnite'a.
Ej, ty! Cześć. Aha. Marnowałem na niego tyle amunicji, a gówno mi dał.
Co on robi?
Buduje się.
Da się tak?
No budować się da. On się tam leczy, jaki bambik z niego.
Ja nie.
O cholercia!
Nadal z niego taki bambik?
<laughs> No tak.
No widzę. Masz dużo... Nie, masz mało amunicji.
No.
Bardzo mało. Po co... Po co w ogóle? A jak on się leczy?
Kto?
Jak się leczy?
Takie samo jak się strzela.
Aha.
A jak się strzela?
Strzela się tym, to się bije.
Hmm?
Strzela się tym, to się bije. No. Niszczysz ten dom?
Nie.
Jest tam kto?
Nie.
Co to daje?
Leczenie.
Aha.
Leczy.
No, a co ma dawać leczenie?
Życie.
Jakby mój tata tu przyszedł, to ja go zahamuję wyraz. Czy da się utopić?
Kogo? Da się.
To ja nie radzę. Ty też masz taką taktykę, że zbierasz najpierw rzeczy, a później się na końcu strzelasz.
Patrz.
Mhm. Mogę spróbować?
Nieźle to zrobiłem, poczekaj.
Hm. Mogę spróbować?
Mhm.
Gdzie to jest? Tam? Ale fajne.
Dobra, daj.
Dobra, masz. Skąd tu jest tyle naboi? Pewnie ktoś się strzelał. Co to? Pszczoły?
Messi, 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 Ankara Messi. Możemy w FIFA pograć.
A masz? Olek ma. Ej, on...
Ja mam.
Masz?
No. Będzie też odcinek z FIFA.
Go nie muszę... Tak. Ja jestem dobry w FIFA.
Będzie to Champions League. Będziemy grali w Champions League.
A ty masz czwórkę? Ej, dwudziestkę, yy, trójkę?
Trójkę.
Ja dwójkę, ale będę miał czwórkę.
Raptor.
Gdzie raptor? To jest serio raptor? I on cię będzie atakował?
No chodź tu!
Są dinozaury w Minecraft? Ej, w Fortnite?
No.
I teraz będziesz na nim cały czas biegał?
Mhm.
Do końca? A ty się znasz na dinozaurach?
Boję bardzo.
A tak, to akurat jest...
Co to jest?
A wiesz, co to jest za dinozaur?
Co?
Pyroraptor.
Co tu się robi?
Oto i ten.
Co my tu mamy robić? Ło!
Co tam jest? Coś dobrego?
What the hell?
Ej, wiesz, że ty byłeś na tym dinozaurze?
No
Na tym był.
Tylko miał inny kolor. Budujesz się?
No.
Po co?
Żeby pójść tu.
Wiem.
Daj przedmiot.
Musisz dać apteczkę?
Ten przedmiot jest...
Chłopcy, chodźcie do nas już.
Chłopaki! Ja pierdolę, ty masz jeść, a nie.
Zabiłem dinozaura.
Są skrzynia. Nie ma chyba nic takiego mega.
Jest ich dwóch.
Gdzie? Tutaj? A ty nie masz żadnego pistoletu dobrego.
Bo ja wszystkie oddałem. One gdzieś tu leżą.
Uciekaj stąd.
Jestem w dupie. To strasznej. Dobrze, że mam to.
Idziesz w złym kierunku. A dobrym. O nie, strzelają już w ciebie. Wyjdź z tej burzy. Wyjdź z tej burzy.
Poczekaj!
Zginiesz. Giniesz. Giniesz.
No bo ja... Nara!